Hejo, chcesz zgarnąć tego pięknego uspika? Wystarczy, że będziesz uważnie oglądał ten film do końca i wyłapywał wszystkie literki, które pojawią się na ekranie. Powstanie z nich hasło, które musicie napisać w komentarzu. Do wyników komentarze będą niewidoczne dla was, żebyście nie zgapiali po prostu sobie haseł od siebie. W następnym odcineczku wylosuję osobę, która wygrywa tego skina. Siemano, dzisiaj będziemy sobie zgadywali agencików. Ogólnie to będą 3 rundy, no i osoba, która zgadnie agenta no drugiej osoby, zgarnia sobie skinka za tysiaka. Ja na przykład Miko wyślę. Także co, no lecimy sobie agencików. Dobra, to jest mój agencik. I teraz kto zaczynam? Ja zaczynam. Dobra, jakie tu pytanie zadać? Czy masz jakiś hełm, jakieś nakrycie głowy? O.
Mam.
Dobra, ten nie ma. Ten ma. Ten nie ma, ten nie ma. Ten nie ma. Ten nie ma. Kto tu jeszcze nie ma? Ten ma, ten ma, ten nie ma. Dobra. Teraz twoja kolej. Dla wszystkich tutaj.
Czy twój agent to kobieta?
Nie, chyba. <laughs> Nie, to nie jest kobieta.
Dobra.
Dobra, to jest takie pytanie. Czy twoja postać ma taki jakby hełm z mikrofonem? Czy coś tego typu? Coś ala tego?
Nie ma, nie ma.
Dobra, czyli nie ten. Ten też coś ma z mikrofonem. Dobra, to nie jest mikrofon. Ale gdyby miała, to już bym miał dwóch agentów, co nie? Dobra, więcej nie widzę. Dawaj ty teraz.
Twoja postać ma maskę na buzi.
Nie, nie ma. To następne polecimy może skiny zgadywać. Znaczy te bronie. Bo agenci to potem już wiesz, pytania będą się powtarzały. Tak mi się wydaje. Ale dobra.
Dobra. Twoja kolej.
To mogę zadać to samo pytanie, czy nie można?
Nie, dawaj jakieś inne.
Czy twoja postać ma maskę gazową? W sensie, no wiesz, z takim tym do oddychania, tak.
Nie ma.
Dobra, ten ma do oddychania. W sensie do oddychania to nawet ten nurek, co nie? To on też go wywalę.
W sensie na buzi nie ma. Jeśli ci o to chodziło.
No ty kurna. Dobra, czekaj. No dobra, twoja kolej. Ja muszę zostawić sobie to. Ty, ale teraz to mnie zmieszał.
Czy twoja postać ma okulary?
Tak? Nie, nie, nie.
Jak ty masz jedno... Ile masz tych? Jedno?
No jedno.
A czy już masz? Czyli zgadłeś.
Wygrałem.
Jak się nazywa?
Chyba. Ten V coś tam.
No, zgadłeś, dobra, masz jeden. Dobra, to teraz co? Lecimy... Może weaponsy, a potem pomyślimy tych innych. Dobra?
To możemy, możemy.
Dobra, weaponsy.
O kurde.
A jakie tu pytania zadawać?
No właśnie też nie mam pojęcia.
Czekaj, ja teraz zaczynam? To ja. Czy twoja broń należy do pistoletów, co nie? Że możesz kupić w sekcji tej pistol w CS-ie.
Czekaj, bo nie wiem.
No jak nie? <laughs> No wiesz, Deagle, Revolver, 5.7, Glock, to są pistolety.
No nie, no to nie, to nie, to nie.
Dobra, 5.7, Deagle, Revolver do wywalenia, CZ, Tek, Glock do wywalenia. To jest w pistolach. Dobra, chyba nic nie zostało z pistolów. Dobra, twoja ten kolej.
Czy twoja broń jest na blisko?
Pff, szczerze powiedziałbym, że na blisko i na daleko. No zależy jak to gra, co nie? Powiem tak, uniwersalna. <laughs> W sumie wszystkie są uniwersalne. Ale typowo na blisko nie jest, o. Trochę pytanie takie dziwne. Czy nie wiedziałem jak odpowiedzieć, no dobra.
W sumie tak też średnio. Dobra.
A w sumie czekaj, Zeusa wyeliminowałeś chociaż. <laughs> Dobra, czy twoja
A za to?
broń jest to PM? W sensie, no wiesz, PM, czyli P90, te MP5 i te inne. Mac 10, to są PM.
No tak.
Czyli tak, to jest ta broń, tak?
No.
Dobra, AUG, olbrzyny. To mi zostaje, Gailardowania, WP Zeus. Bizon Nowa, Oscar. Dobra, zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ej, dobra, myślałem, że... A, Famas jeszcze do wywalenia. Dobra, no twoja kolej.
Czy twoja broń jest z kategorii Rifles? Rifles.
Czy te M-ki, kałachy i te inne, tak?
Ta. AWP, SSG i tak.
Nie, nie, nie jest z tej kategorii. Bo może ja mogę zgadywać wcześniej, co nie?
Jak to się robi?
<laughs> Znaczy nie, no po prostu na voice chacie sobie gadamy. Czy to ten broń i ty mi potwierdzasz albo nie. Można zaryzykować, tylko że wtedy pytanie się nie zadaje, jakby tracisz pytanie i nie wyeliminujesz sobie tych. Dobra, już? Czy jeszcze coś? O, widzę cię. <laughs> Dobra, moja. Nie zastanawiałem się szczerze, co zadać. Szczerze, jak już mam tutaj te same PM-y, to nawet nie wiem, jakie pytanie mogę zadać, więc po prostu będę strzelał. Czy twoja broń to P90?
Nie.
Kurka wodna.
Czy twoja broń to jest coś z pistoletów?
Nie. To też już będziesz miał strasznie mało i tu będziesz odgadywankę, mi się wydaje. No dosłownie nawet nie wiem, ile co ma naboi, wiesz. Można też zadać pytanie o naboje, ale
Dobra.
nie mam pojęcia. No, czy twoja broń to Mac 10?
Nie.
Kurna. Jak ty to wygrasz, to już masz skinka za tysiaka. Ja chciałbym jeszcze dogrywkę, co nie? Jako trzecia runda, żeby remis teraz był i żeśmy kolejną jeszcze zagrali. No dobra.
Zobaczymy. Trzeba teraz pytanie coś wymyśleć. Co my tu mamy? Znaczy, czy twoja broń to SM?
W sensie, że jak przytrzymasz, to ci strzela cały czas, czy co?
Tak, tak.
No tak. To co ty miałeś do wyeliminowania, jak ci same te zostały?
No w sumie, nie wiem.
<laughs>
Głupie pytanie. Dobra.
Dobra, mam szansę, co nie?
Dobra, strata.
O, mam pytanie i to całkiem dobre. Czy tak normalnie w meczu, no ludzie korzystają z tej broni, co nie? Bo są też takie skiny, których nie za bardzo.
Bardzo rzadko.
O kurna. Ej, to w sumie mi pomogłeś w sumie.
No,
Czyli bardzo rzadko.
zależy od poziomu gry.
Piję mi bardzo rzadko. Ty, a to nie jest piję? O kurna. To może sobie to powrócę? Ale nie, to nie jest. O Boże. To czekaj, z tego korzystają, z tego korzystają, z tego korzystają. Zostały mi dwie opcje. Z czego ta opcja to nie wiem, czy to jest PM. No dobra, no to... No w sumie już pytanie zadałem. To muszę ci oddać, nie mogę zgadywać. Już chciałem zgadywać, co nie? <laughs>
Czy twoja broń to jest Galil?
Nie. Czy twoja broń to MP5 SD?
Nie.
Jak? You cannot switch turns, make sure... Ty miałeś M249?
No.
Dobra, czyli wygrałem, bo mi to zostało. A ja szczerze usunąłem to, bo myślałem, że to nie jest PM. Co nie? Nie byłem pewny, czy to PM. To serio jest jako PM?
Co teraz?
No, tak szczerze? Jest 1-1. No agentów graliśmy, weaponsy graliśmy, to ciekawe jak...
Może streamerów.
Kurna... Ale jakie pytania? To wiesz, że zagraniczni, co nie? Już lepiej chyba youtuberów, czy proplayerów. No proplayerów też nie znam, to youtuberów, co nie?
No to youtuberów śmiało.
Dobra, tylko tu zagraniczni będą.
<laughs> Dosłownie nie będę wiedział, jakie pytania. Znam tu z jedną osobę.
O, to ja tak samo.
<laughs> No dobra.
To będzie kino.
No dobra, ty zaczynasz, to ja sobie jeszcze mogę pomyśleć, co tutaj ten.
Czy twój youtuber ma coś białego na zdjęciu?
W sensie, że tło ci chodzi, taki duży biały. Czy co?
No, takie białe duże tło.
Nie. Wyeliminowałeś?
Ta.
To słuchaj tego. Znaczy twój youtuber, no ma na tym awatarze swoją twarz.
Ma.
Dobra, czyli loga idą stąd od razu. To nie jest twarz, to jest twarz. To też zaliczę jako twarz, to nie jest twarz. To nie wiem. To nie jest twarz, to nie jest twarz, to nie jest twarz, to nie jest twarz. Ja zapytałem, czy swoją twarz, tak? Czy jak ja zapytałem?
Nie, czy ma twarz na
Dobra, to ten twarzy nie ma.
tym zdjęciu?
To też nie jest twarz człowieka, to też... No dobra, twoje ten.
Czy twoja postać, znaczy youtuber ma wygenerowane te profilowe?
Jak ja mam określić, czy ma wygenerowane? <laughs> Bez kitu, jak ja mam to określić?
W sumie zapytanie.
No chyba nie generował tego jakimś AI czy coś.
Dobra.
Tak mi się wydaje. Jakiś grafik mógł mu zrobić. <laughs> Dobra, moja ten. Czy twoja postać ma jakąś postać z gry? Czy coś, wiesz, coś nierealnego, coś, co nie żyje?
Nie ma.
Kurde, no dobra. Czyli same twarz, no, czyli to jeszcze do wywalenia jest, to zostawiam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mi zostało, ile tobie?
3,
Trzy?
7.
O, <laughs> weź mnie nie strasz, człowieku.
Teraz ja?
Tak, już ci dałem ten, żeś mógł ty.
Czy twój youtuber ma zdjęcie jako osoba starsza? W sensie, że nie jest dzieckiem?
Nie.
Czyli, że nie jest dzieckiem.
No nie jest dzieckiem. Jest dużo dzieci, a w sumie dwa dzieci są. Czy twoja osoba jest dorosła na profilowym?
Mhm. Tak.
Ten jest dorosły, jest dorosły, raz, dwa. No dobra, twoja kolej.
Czy twoja postać to Styko?
Nie. Czy twoja postać ma zrobione zdjęcie takie jak normalnie, no jakieś selfie, nie takie, wiesz, pozowane.
No można uznać, że tak.
No to ten pozuje, ten pozuje. Ten też bym powiedział, że pozuje. No dobra, twoja kolej.
No czy twoją postacią jest Franz J?
Nie. Czekaj, czyli teraz... Co, jedno ci zostało?
No ta, ale coś zepsułem.
A co ci zostało? Co ci zostało?
No, mój pik.
W sensie to jest nick?
Znaczy, mój, ten ziomek, co ja miałem. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Aha. No, szczerze nie wiem, co się odwaliło na koniec, ale ja miałem jakąś deskę dziwną.
To nie wiem.
Czekaj, wróćmy na mapę.
Aha, to ja ją odstrzeliłem.
No, właśnie chyba odstrzeliłeś na jakimś pytaniu, gdzie czy jest dzieckiem. To chyba to... Nie, powiedziałem, że nie. Czyli odstrzeliłeś już pewnie te. Czekaj, czyli ty jakie miałeś?
Ja miałem tego, czekaj.
Nick jaki ma.
Ten 3 ki coś tam.
Jak?
No, pierwsza litera, cyfra to 3.
A. Dobra, ja go miałem. Miałem go. Kurna, blisko byłem. No dobra, no skinka pocieszenia dostaniesz. No i co, pamiętajcie, żeby łapeczkę w górę zostawić, jak chcecie więcej tych.
Dobra.
I to było na tyle. Siemano.